Cześć, siemanko, z tej strony Leon, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będziemy grali e, Minecrafta, ale do gry został dodany mod, a mianowicie Morph Mod. E, co to jest Morph Mod, zapytacie się pewnie. Morph Mod to jest taka specjalna modyfikacja, e, dzięki której możemy zamieniać się w zwierzęta. Więc no, mam nadzieję, że wam się spodoba taki content. W sensie content, no. Minecraftowy content, o! Już był kiedyś na kanale, teraz chciałbym też do niego wrócić. Więc no, mam nadzieję, że przyjmiecie ten content z otwartymi e, rękami. W tym odcinku będą już raczej cięcia. Tamten odcinek po prostu chciałem, żeby tak wleciał spontanicznie i żeby, e, żeby no, żebyście mogli go mieć od razu. Więc no, mam nadzieję, że nie będziecie mi tego mieli za złe, a tamten odcinek to chodzi mi tutaj o odcinek, że jak zainstalować mody do Minecrafta. I to też był w sumie taki spoiler trochę tego, co się właśnie będzie działo, bo tam też właśnie instalowałem sobie mody do Minecrafta, mianowicie Morph Mod. Link w opisie, jak nie zapomnę dodać. No.
Tutaj sobie wykopiemy. A, mam już nawet więcej niż chciałem. Żebyśmy mieli tak na piecyk, na siekierkę, na drugą siekierkę w razie czego i nie wiem, na kilo. No, dwadzieścia myślę, że na razie wystarczy. Kilo, siekierka, siekierka. Siekierka. No, jeszcze mi zostały trzy, jakbym chciał na przykład jakąś kolejną siekierkę skraftować, więc fajnie. Tutaj sobie nakryta, mam nadzieję. O! I zamieniamy się teraz w pieska. <laughs> Aha, on jest na jeden blok, więc możemy sobie nawet spokojnie przechodzić pod jednymi blokami. Okej, tutaj mamy świnkę. Nam też się z nią zamienimy. Też fajne życie z dnia krówki jest. A, tutaj sobie jedzonko pozbieramy. Okej, myślę, że tyle na razie wystarczy. Widzieliście kiedyś krowę pływającą? No, to teraz już widzicie. Okej, nie wiem, mam już... Nie? Ty to czemu ja tego nie dostałem? Wiecie, muszę wypłynąć. Nie wiem, czy to czasem nie jest tamta. O, to był chyba odblokowujący tego moda. Mhm. I sobie weźmiemy może taką kałamarnicę. Aha, i tutaj nam spadło. Okej. I chodzimy sobie po lądzie jako kałamarnica. No, ciekawie, ciekawie. Przyp- Możemy teraz sobie płynąć po oceanie, nawet nie przechodząc. No, nawet nie potrzebując łódki. I szybciej jest nawet chyba niż łódka. Ale dobra, my już... Ja bym może popłynął w drugą stronę. To są bardziej takie tereny bagienne, no. O! <laughs> No może to nie był aż taki głupi pomysł. To był bardzo dobry pomysł.
O kurde, widzowie. Mocne. To jest nawet taki, no... Nie jest jakoś mocno zatopiony ten statek. Więc tym bardziej wow. To jest, no, tym bardziej, że nie musimy też... Jedzonko. Jakieś części zbrojki. Weźmiemy też to. Podejrzaną potrawkę. Papier nie wiem po co. Czy ja tam nie mogę się zmieścić? A. Okej, mam mapę do, do skarbu. Żeby było ciekawiej na odcinku, po pierwsze, po drugie to jest niedaleko, więc no. Okej, trzeba gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj jest, no, naprawdę to jest niedaleko. O, a w ogóle widzowie, to nauczę was też czytać mapy. To jest tak, north, czyli północ, jest tam. Czyli my musimy iść na west, czyli na zachód, troszkę do tyłu. I teraz musimy iść north, czyli znowu do przodu teraz, tak? Nie, do tyłu, więc przeciwnie właśnie. Czyli tak? Dobrze mówię? Mhm, dzisiaj to nieźle, nieźle was nauczę. Co? Tak, czyli w tą stronę. I tam powinien być jakiś ląd. Dobrze mówię? No tak. No taki jest jedynie problem właśnie z jedzeniem przy zmienianiu tych mobów. O, o, o! Już mamy prawie. Jesteśmy niedaleko. O, delfina sobie zabijemy, bo delfin szybko pływa. To, ej! Delfiny biją? O, o, nawet nie dostałem. I tutaj nawet nigdzie nie ma. Ej, powaga, widzowie. Dobra, nie będziemy się bawili. Szukamy skarbu. Idziemy prosto. O, tak, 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 właśnie teraz widać lepiej na mapie. Okej. I teraz, no, troszkę do tyłu. I teraz idziemy tak, na dziewięć, dziewięć. dziewięć, dziewięć, dziewięć. I teraz jakieś y, małe S trzy.
dziewięć dziewięć to jest tu. I powinno małe stworzonko. O kurczę, jak mam mało H P. Mamy. O kurczę, opłacało się chyba. No. T N T. No. Tak. O, wiecie widzowie, muszę coś zmienić. O. I żebyście nie musieli słuchać tego dźwięku, to zrobię to tak. Okej, mam, mam nadzieję, że już tego nie słyszeliście. No tamto mi się nie przyda. Niestety. Ale okej, w takim razie teraz sobie zmieniamy na na przykład i idziemy dalej do przodu. Okej. Tutaj kawałeczek przepłyniemy. No też strasznie długo płynęliśmy, co nie. O. Weźmiemy, bo podobno y, o, pewnie będziemy mieli taką umiejętność, że po prostu jak będziemy spadali, mam taki ten powolne opadanie, nie wiem jak to się nazywa, ale no powolne opadanie. Mocno jak będziemy na przykład y, chcieli schodzić z jakichś szczytów. Szkoda, że jeszcze nie spotkaliśmy na przykład pszczółek, bo one potrafią latać i pewnie my też byśmy właśnie dzięki temu. Tak. Więc, o! Dynie. Na dynie też jest chyba jakaś niewielka szansa. Dobrze. Lecimy dalej. O, znowu te delfiny? No cóż, tym razem niestety nie mogę. Co jest?
A. Dobrze. No to delfiny są. Dobra, w takim razie chcą same, żeby ich złowić, ale ja ich nie widzę. Naprawdę. O, jeśli zaraz się rozpoczyna noc, to, to niezbyt fajnie. Tam był. O, żółwie. Tam sprawa z żółwiami. Okay. I bum. O, mają plus. Aha, one nie potrafią pływać w wodzie jakoś strasznie szybko. A po lądzie? No, może być. Da się jakoś wytrzymać. Aha, jeszcze to, tą mapkę wyrzucimy. Ok, mamy tu jeszcze owieczki. Dobrze. Też dla jedzonka i dla wełny. Oraz żebyśmy sami mogli być owieczką. Co niby w tym dziwnego, że chodzi sobie owca i zabija owieczki. Nic. O, kolejna. I ko kolejna. O, tutaj. A, i jeszcze jedna, jak, jak zginę, to odcinek się kończy. Konikiem, konik... O! Konik jest znacznie lepszy. Nie dość, że ma dużo jedzą, dużo życia, to jeszcze jest szybki. Biegniemy, biegniemy. O! Wioska. Przy okazji będę mógł się kilnąć, a w ogóle widzowie, widzieliście kiedyś konia, który śpi? Hmm, jest skrzynka. Poszukać łóżka. Nie, a, tylko może bym sobie zmienił się w jakąś bardziej normalną postać.
Okej, w takim razie y, tutaj sobie przekimamy nockę. E, Okej, w takim razie tak, tutaj sobie prześpimy tą noc. Tylko najpierw musimy znaleźć jakieś miejsce, gdzie jest... O, mamy golema. A, sorka villager. Aha, nie mogę się zmieścić. Świnka? Nie. Nie zmieści się kura. Zmieści się. Uwaga, śpiąca kura. <laughs> Jak to fajnie wygląda. Dobrze. Pozbieram w ogóle tutaj łóżka. Aha. Tylko że one mi się nie zbierają, bo nie mam miejsca, widzicie. Ale w sensie nie stakują, nie zbierają. No. To nie wiem, jak powiedziałem. Okej. No, myślę, że trochę tych łóżek by się przydało. Nawet tak trochę dużo. O, spider się może przydać. Jakbyśmy czasem... Nie! No to co, widzowie, to już by byłoby na tyle z dzisiejszego odcinka. Eee, no cóż, szkoda, że nie mam spawn pointa. A widzicie, moby mi się wykasowały. Więc no. Trzymajcie się, do usłyszenia w kolejnym odcinku i pa!